Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dzisiaj o Napoleonie Polakożercy. Jak słynny cesarz Francuzów nas wykorzystał. Od ponad dwustu lat Napoleon Bonaparte, samozwańczy cesarz Francuzów, słynny Bóg wojny, ma w Polsce pokaźne grono fanów. Nie tylko zresztą w Polsce, ale w Polsce szczególnie. W swoim uwielbieniu dla Napoleona ignorują lub przemilczają niewygodne fakty. A te są takie, że Napoleon wbrew ich twierdzeniom, tutaj do największych zwolenników takiej tezy należy słynny pisarz Waldemar Łysiak, wcale nie pragnął odrodzenia niepodległej Rzeczpospolitej. Pragnął dogadania się z carską Rosją. Polacy jednak w żadnej epoce politycznej nie słynęli z mądrości i wyrachowania politycznego. Dlatego w tysiąc osiemset szóstym roku francuskie wojska, gdy wkroczyły na nasze wówczas okupowane przez zaborców pruskich ziemie, to wśród Polaków pojawiła się niczym nieuzasadniona nadzieja na odrodzenie państwa. Kolejne lata i kolejne zdrady Napoleona nie zmieniły tego. Nawet gdy był na dożywotnim zesłaniu na wyspie Świętej Heleny, w Polsce byli marzyciele, którzy planowali jego ucieczkę, uwolnienie z tegoże zesłania, by po raz kolejny miał okazję nie wskrzesić polskiego państwa. Napoleon urodził się piętnastego sierpnia tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku na Korsyce i Francuzem bynajmniej nie był. Do końca życia mówił po francusku z mocnym korsykańskim akcentem. Początkowo jeszcze mając dwadzieścia kilka lat uważał się za korsykańskiego patriotę i kombinował, jak przywrócić niezależność swojej wyspie. Jednak dezorientował się, że rewolucja francuska, która wybuchła wówczas, daje takim jak on, biednym acz zdolnym, szansę. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmienił się we francuskiego patriotę. Zmienił również e, nazwisko, aby brzmiało mniej włosko, a bardziej francusko. E, nazywał się wcześniej Di Bonaparte. Pierwszym, pierwsze poważne zetknięcie z Polakami Napoleon miał w czasie swoich wojen we Włoszech w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, gdzie właśnie zdobył swoją pierwszą wojenną sławę. Tam walczył z Sardyńczykami i sprzymierzonymi z nimi Austriakami. No i zorientował się, że do niewoli francuskiej trafiają Austriacy, do, w siłach austriackich Polacy walczący właśnie w siłach za, zaborczych. Wsparł więc pomysł utworzenia legionów polskich, którymi w końcu dowodził generał Jan Henryk Dąbrowski. To były te słynne legiony polskie Dąbrowskiego. Napoleon, podobnie jak wówczas rządzący Francją, nie mieli żadnych zamiarów pomagać Polakom w odbudowie państwa i traktowali ich jak zwykłych najemnych żołnierzy. Gdy Francja zawarła pokój z Austrią, a Rosja zaczęła się wycofywać z koalicji antyfrancuskiej, to była taka wówczas też koalicja, to warto przypomnieć, po prostu we Francji zgilotynowano króla po rewolucji francuskiej w oburzeniu na taki zamach, na próbę tworzenia państwa bez monarchy nastąpiła wielka koalicja i gdyby Francja nie była wówczas potężnym państwem, najbardziej ludnym państwem Europy, no byłoby im trudno się obronić, ale szybko dali radę. No właśnie między innymi Napoleonowi. W każdym razie Napoleon rozwiązał problem Polski bardzo szybko i w maju tysiąc osiemset drugiego roku kazał wysłać polskie legiony na San Domingo, obecnie Haiti, do tłumienia miejscowego buntu przeciwko okupacji i, uwaga, niewolnictwu. Na wyspę skierowano około pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt legionistów. Większość z nich zmarła na miejscowe choroby lub zginęła w walkach, ale uwaga, pokaźna część z nich przyłączyła się do powstańców. A do Europy wróciło ledwie kilkuset. I ta lekcja, jak Napoleon potraktował swojego polskiego sojusznika, bynajmniej nie działa trzeźwiąca na naszych no, zakochanych w Napoleonie. W swoich wypowiedziach z tysiąc osiemset szóstego roku, gdy sprawa wskrzeszenia Polski rzeczywiście wydawała się mieć szansę powodzenia, Napoleon wielokrotnie dawał do zrozumienia, że nie jest zwolennikiem takiego scenariusza. Powtarzał, że Polska jest martwym ciałem. To jest dokładny cytat z jego wypowiedzi. Gesty, które wykonywał wobec Polaków, miały na celu zapewnienie mu pokaźnej liczby wojska, koni i zaopatrzenia dla armii, wreszcie sympatii mieszkańców na terenach, na których wkraczała jego armia. Dla doświadczonego dowódcy, jakim był, mimo relatywnie młodego wieku Napoleon, to miało pierwszorzędne znaczenie dla wygrywania wojen. Napoleon starał się tworzyć z możliwości odtworzenia państwa polskiego środek nacisku na cara Aleksandra, człowieka, z którym tak naprawdę chciał się dogadać i którego podziwiał. Gdy dziewiętnastego listopada tysiąc osiemset szóstego roku przyjął grupę polskich patriotów, nie miał żadnego pomysłu na wskrzeszenie Polski i nie miał go później w przyszłości. Konkrety tak naprawdę zaczął e, mówić i zaczęły się pojawiać w jego wypowiedziach, kiedy był już politycznym bankrutem i nie miał żadnych, ale to żadnych możliwości, aby ich zrealizować. Nie zmieniło to postaci rzeczy, że dwudziestego siódmego listopada tysiąc osiemset szóstego roku, gdy się pojawił w Poznaniu, przyjmowano go za, jako zbawcę. Tą sprawą zajmował się jego najzdolniejszy, jeden z najzdolniejszych marszałków, aczkolwiek nie najwierniejszych, Joachim Murat. Pisał on zafascynowany Polską i Polakami do Napoleona, to pozwolę sobie przeczytać, że nigdy nie widział tak silnego ducha narodowego, wszyscy Polacy proszą o broń przywódców i oficerów. A Napoleon odpisał mu z Poznania, że Polacy są powierzchowni, nieodpowiedzialni i zakazał im mu składać mu jakichkolwiek obietnic. Daj im do zrozumienia, że nie przychodzę mm, błagać o tron dla któregoś z moich bliskich, bo nie brakuje mi tronów, które mogę zaoferować moim krewnym. Ostrzegł Murat Napoleon. To trudno bardziej jasną deklarację. Gdy w lipcu tysiąc osiemset siódmego roku w Tylży Napoleon dogadał się z pokonanymi Prusami i Rosją, to konsekwencje porażki poniosły tylko Prusy. Z ziem ich Napoleon stworzył Księstwo Warszawskie i Królestwo Westfalii. To była taka posiadłość w zachodnich Niemczech. Car uznał też tytuły królewskie braci Napoleona, a ogólnie wskrzeszenie kadłubowej Polski denerwowało cara, ale na otarcie łez Napoleon pozwolił zabrać jemu, Prusom, okręg białostocki, no też część, część dawnej Polski. Przy okazji tego traktatu zrodziło się polskie określenie sumy bajońskie. No to mało osób dzisiaj kojarzy. No wszyscy wiedzą, że bajońskie sumy to są takie, których, które się obiecuje, ale których się nie osiąga, które się nie otrzymuje. I chodziło właśnie o wierzytelności, które sprzedał powstającemu Księstwu Warszawskiemu Napoleon. To znaczy sprzedał im z upustem pięćdziesiąt procent, czyli kazał sobie wypłacić dwadzieścia milionów franków zamiast czterdziestu milionów, a te czterdzieści milionów miały sobie księstwo odzyskać od Prus, które miały to zapłacić. Oczywiście Polacy żadnych pieniędzy nie od-, nie odzyskali, a Napoleon swoje dwadzieścia milionów od Polaków dostał. Z tego upokarzającego dla Prus pokoju płynie dla Polaków nauka. Król Prus zrobił wszystko, aby ocalić swój tron i państwo. Przystał na utratę połowy terytorium i połowy mieszkańców. Jego miejsc, jego, jego, liczba jego królestwa, mieszkańców jego królestwa zmniejszyła się z dziesięciu milionów do pięciu milionów. Zobowiązał się wypłacić Francji gigantyczną kontrybucję wojenną. Uwaga, wziąć jeszcze udział w wojnie swoim dotychczasowym sojusznikiem Wielką Brytanią. Ale uwaga, zachował państwowość i dostał możliwość dotrwania do lepszych czasów.
To jest rzecz, której Polacy nie umieli robić. Polacy organizowali durne powstania jak kościuszkowskie, które prowadziły do likwidacji resztek państwowości, zamiast siedzieć na czterech literach i czekać na prawdziwą okazję. Paradoksalnie o upadku Napoleona zadecydowała jego niechęć do wskrzeszenia Polski. Księstwo Warszawskie, będące lennem Napoleona, miało w jego rozumieniu szachować cara i sprawiać, że nie będzie szukał zwady z Francją. Pomny losu, który spotkały Prusy. Ale najgorsze jest to, że Napoleon nie skorygował swojej strategii niewskrzeszenia Polski, nawet gdy szykował się do wojny z carem w tysiąc osiemset dwunastym roku. Oczywiście o porażce Napoleona zadecydowała z Rosją, e, zadecydowała też krwawa wojna w Hiszpanii. Na Półwyspie Iberyjskim Brytyjczycy zgotowali Napoleonu praw-, Napoleonowi prawdziwy Afganistan. No to oczywiście ten Afganistan to jest moje porównanie z obecnych e, wojen. W każdym razie, nim doszło do wojny w tysiąc osiemset dwunastym roku, w tysiąc osiemset dziewiątym roku Napoleon musiał zmierzyć się z pragnącą zemsty Austrią, która zaatakowała francuskie posiadłości w Europie. Car Aleksander w tej rozgrywce na razie był oficjalnie przynajmniej sojusznikiem Napoleona, a stawką było właśnie Księstwo Warszawskie. I w każdym razie, kiedy armia Księstwa Warszawskiego, dowodzona przez bratanka ostatniego króla Polski, Stanisława Augusta Poniatowskiego, Józefa Poniatowskiego, po wstępnej porażce pobiła Austriaków dowodzonych przez arcyksięcia Ferdynanda i zajęła większą część Galicji. Zamiast pozwolić Polakom na przyłączenie jej do księstwa, Napoleon, uwaga, przekazał część jej Rosji, która zaledwie udawała, że wspiera go w wojnie z Austrią. To była właśnie, taki był właśnie Napoleon. Swoją taktykę wobec Polaków Napoleon próbował wykorzystać i powtórzyć przeciwko Węgrom, namawiając ich do powstania przeciwko Austriakom. Oni się okazywali jednak mądrzejsi, uważając, że nie będą działać bez żadnych konkretów. Car Aleksander z kolei chciał od Napoleona jasnej deklaracji, że nie odbuduje państwa polskiego. Ten zaś uważał, że nikt nie będzie mu niczego dyktował. To było zarzewie konfliktu. W każdym razie Napoleon trzydziestego czerwca tysiąc osiemset dziesiątego roku car wysłał listy do Napoleona. Wprost groził mu, że jeżeli nie dostanie gwarancji w sprawie nieodbudowania Polski, to wycofa się z blokady Wielkiej Brytanii. Posłem cara był książę Aleksander Kurakin, który cieszył się, uwaga, powszechnym brakiem szacunku. Dlatego wybór takiej osoby na mediatora był demonstracją Aleksandra, że nie zależy mu na dobrych relacjach z Napoleonem.
Co ma na myśli Rosja, używając takiego języka, pytał księcia Kurakina Napoleon. Czy chce wojny? Po co te ciągłe skargi? Po co te podejrzenia? Gdybym chciał odbudować Polskę, powiedziałbym to i nie wycofywałbym moich wojsk z Niemiec. Czy Rosja usiłuje mnie przygotować na zmianę przez nią frontu? Znajduję się z nią w stanie wojny w dniu, w którym... Znajdę się z Rosją w stanie wojny w dniu, w którym zawrze ona pokój z Wielką Brytanią. Trudno o bardziej jasny i precyzyjny fragment. Napoleon nie zamierzał wskrzeszać państwa polskiego, czynił z tego tylko i wyłącznie broń do szachowania Rosji. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset dziesiątego roku car otworzył swoje porty i zrezygnował z kontynentalnej blokady Brytyjczyków. Było to dla niego zbyt kosztowne. W odpowiedzi Napoleon zaanektował porty Hanzy, Hanzy, w tym te, które należały do rodziny cara. Obie strony szykowały się już w tym momencie do wojny. I w tej wojnie, której jedynym sensem mogła być odbudowa państwa polskiego, bo bez niej wyprawa w głąb Rosji nie miała żadnego sensu, Napoleon traktował Polaków tylko i wyłącznie jako kartę przetargową, aby przywołać swojego zbuntowanego sojusznika Aleksandra do porządku. To dlatego po wkroczeniu na ziemię pierwszej Rzeczypospolitej w tysiąc osiemset dwunastym roku, notabene słynnego dwudziestego drugiego czerwca, podobnie jak Hitler w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, nie ogłosił wskrzeszenia pierwszej Rzeczypospolitej. A przecież gdyby to zrobił, gdyby poprzestał na zajęciu polskiego terytorium, wskrzeszeniu pierwszej Rzeczypospolitej i obudowaniu się tej armii, to równowaga europejska mogłaby zostać przywrócona. Polska mogłaby w tym momencie pełnić rolę bastionu antyrosyjskiego, ale on tego nie chciał. Jego najbliżsi doradcy, słynny Talleyrand, przekonywali go właśnie do takiego planu, do odbudowy Rzeczpospolitej jako buforowego państwa. I właśnie brak celu w tej wojnie, wojnie, którą później Łysiak próbował przedstawić jako wojnę polską Napoleona, to była nieprawda. Gdyby tak było, to po wejściu na terytorium Polski on by tą Polskę odbudował. Napoleon, to jest taki cytat z książki e, e, Zamojskiego o Napoleonie. To jest bardzo dobra książka na ten temat. Jedna z najlepszych biografii Napoleon, pozwolę sobie zacytować, miał nadzieję, że zdoła pokonać Rosjan, e, osiągnąć porozumienie z Aleksandrem, zanim okoliczności zmuszą go do zajęcia jednoznacznego stanowiska w sprawie Polski, które będzie zapewne stanowić jeden z elementów ugody. Teraz musiał się jasno określić swój stosunek do tej kwestii. trzeciego lipca, co było unikatem z jego strony, ustanowił litewski rząd, rząd tymczasowy Wielkiego Księstwa Litewskiego, który miał zarządzać państwem, gromadzić dostawy i powołać pod broń żołnierzy, a swojemu ministrowi spraw zagranicznych, którego przywiózł ze sobą do Wilna, kazał zwodzić Polaków. Dochodzenie przeprowadzone po wojnie przez Rosjan wykazało, że ludność terenów, na których operował Napoleon, stała po jego stronie i była wrogo nastawiona do Rosjan, ale on sam nie wykorzystał jej poparcia i nie sankcjonował nawet lokalnych inicjatyw przewidujących możliwość działania za liniami nieprzyjaciela, gdyż obawiał się, że utrudni to porozumienie z Aleksandrem. Tyle Zamoyski. To jest fragment książki Adama Zamoyskiego, Napoleon, Człowiek i mit. Bardzo dobra książka. Tu to oparłem na materiałach z tej książki. Ten materiał, Wydawnictwo Literackie, dwa tysiące dziewiętnasty rok. I właśnie tutaj zacząłem Łysiakiem i skończę Łysiakiem. Dziś głównym właśnie opowiadaczem legendy o dobrym Napoleonie jest Waldemar Łysiak, jeden z najpopularniejszych polskich pisarzy dwudziestego wieku, zakochany do szaleństwa w Napoleonie. Gdyby armia Napoleona zatrzymała się w granicach pierwszej Rzeczpospolitej i pomogła odbudować państwo, to wojna tysiąc osiemset, państwo polskie Rzeczpospolitą, to wojna tysiąc osiemset dwunastego roku skończyłaby się sukcesem Napoleona. Tego jednak cesarz Francuzów nie chciał bronić, zrobić. Z uporem maniaka bronił tego status quo, jakiegoś kadłubowego polskiego pa- państewka, które mogło być tylko przedmiotem gry między Rosją a Francją. I za ten cynizm został e, srogo ukarany. Tuż przed tym, jak upadł w tysiąc osiemset trzynastym roku, za pośrednictwem Armanda Caillencourt, swojego zaufanego dyplomaty, proponował carowi jako kartę przetargową ostateczne zniszczenie Polski, jako łapówkę. Polecenia te przeczytał adiutant cesarski Dezydery Chłapowski, którego tak oburzyły, że postanowił możliwie szybko porzucić pracę u Napoleona, a car oczywiście ofertę odrzucił. I fascynacja Napoleonem jest równie szkodliwa w Polsce, jak niewyciąganie sojuszu z wniosków sojuszu z Wielką Brytanią, który w dwudziestym wieku zakończył się dla Polski tragiczną przegraną wojną lat tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć.
Szczytem wszystkiego jest to, że mamy w hymnie narodowym, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy, które sprawią, sławią Napoleona, człowieka, który te same polskie legiony, które śpiewały tą piosenkę, skazał na zagładę. Oczywiście ta piosenka, pieśń ma kontekst historyczny. Napoleon tutaj występuje jako zwycięski wódz, który rzeczywiście dawał przykład, jak wygrywać, ale wciąż jest to niezasłużona niczym nagroda. Napoleon Polakożerca. Napoleon, który mamił Polaków odzyskaniem Polski, daniem im niepodległości, a tak naprawdę cynicznie rozgrywał tą kartę, chciał się dogadać z silnym człowiekiem, z carem Aleksandrem. Uważał, że odbudowanie Rzeczpospolitej będzie takim kamieniem obrazy, która sprawi, że car mu tego nigdy nie wybaczy. Takim był trochę takim tym, kim się urodził. Urodził się ubogim szlachcicem i czuł się onieśmielony, czuł konieczność akceptacji od przedstawiciela starego rodów Romanowów. Chciał być po prostu jednym z klubów cesarzy. I Polska była tylko i wyłącznie pionkiem w tej grze i warto sobie to uświadomić i wyciągnąć wnioski także we współczesnej polityce, bo Polacy mają wyjątkowy talent do nie wyciągania wniosków z własnej historii. Drodzy Państwo, jeżeli się podobało, to proszę bardzo o udostępnianie tego materiału jak najszerzej i o subskrypcję kanału. A Państwu polecę Historię na Weekend. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów w bieżącym numerze Jak podbiliśmy Rosję. To jest e, historia o Polakach, którzy robią karierę w, robili karierę na dworze cara w osiemnastym, dziewiętnastym, a później nawet już na, w Czerwonym Caracie w dwudziestym, bo wyobraźcie sobie, że nawet podobno Nikita Chruszczow, tak przynajmniej uważał Stalin, był nieślubnym synem polskiego szlachcica. Oprócz tego, jak szlachta zrujnowała Polskę. Tu jest film na kanale zainspirowany tym tekstem. Tutaj jest dokładny tekst. Bardzo polecam. Bardzo dużo ciekawych informacji. Nie wszystkie dobrze znosi kamera, więc warto sięgnąć i przeczytać. A także materiał o sowieckiej propagandzie wymierzonej w odrodzoną Polskę w czasie walki o granice w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Polecam.